Więź.
Coraz częściej żyjemy w pośpiechu. Rezygnujemy z czasu dla siebie po to, by lepiej służyć naszym bliskim, by zostawać po godzinach, a przez to więcej pracować i więcej zarabiać, po to, by nam wszystkim żyło się lepiej. Kto z nas może pozwolić sobie dzisiaj na chwilę wytchnienia, tak wiele obowiązków i tak wiele oczekiwań? Kiedy rezygnujesz z czasu dla siebie, wydaje ci się, że dzięki temu stajesz się lepszym ojcem, matką, lepszym pracownikiem, lepszym mężem, żoną. Ale czy na pewno tak jest? Kiedy ja wracam zmęczony po całym tygodniu, kiedy rezygnuję z czasu dla siebie, bardzo często okazuje się, że relacje wcale mi się nie układają. Mam bardzo dużo oczekiwań wobec moich bliskich, wobec mojej żony, by rozumiała, że cały dzień ciężko pracowałem i teraz potrzebuję wytchnienia. Wobec moich dzieci, którzy, które chcą, żebym się z nimi bawił w jakieś dziwne zabawy, a ja po prostu już nie mam sił. Miało być lepiej, a wcale lepiej nie jest. I gdy tak pracujesz, rezygnując z siebie, kiedy to wszystko ci się nazbiera, zmęczenia, frustracja, brak satysfakcji, nagle dochodzisz do wniosku, nie no, muszę odpocząć, potrzebuję wytchnienia. I wtedy nagle dajesz sobie trochę luzu. Zaczynasz bez sensu przeglądać tablicę wallową na Facebooku, albo dajesz upust w wielogodzinnych seansach z twoim ulubionym serialem. I czas, który poświęciłeś na odpoczynek, okazuje się, że przynosi jeszcze większe zmęczenie. Wpadasz w błędne koło. Czy tak musi być? Potrzebujesz nie tylko odpoczynku, by zregenerować swoje ciało i swój umysł, ale potrzebujesz również czasu, by przygotować się do pracy, by nastawić się odpowiednio do relacji, które są przed tobą. Potrzebujesz zmienić myślenie, jeśli chodzi o czas wolny. Ten czas jest po to, byś mógł lepiej służyć. Stephen Covey w swojej książce Siedem nawyków skutecznego działania mówi o nawyku ostrzenia piły. Aby zrozumieć, o co chodzi, przedstawia pewną historię dwóch drwali, którzy postanowili podjąć pewną rywalizację. Cały dzień mieli ścinać drzewa, a na końcu zobaczyć, kto ściął najwięcej. Zabrali się ostro do pracy. Każdy z nich dawał z siebie wszystko, ale jeden z nich po dwóch godzinach postanowił zrobić sobie przerwę. Usiadł na ściętym drzewie, wyciągnął kawę, otworzył kanapki. Drugi, widząc to, stwierdził, to jest moja szansa. Zaczął pracować jeszcze mocniej, widząc w tym nadzieję na zwycięstwo. Ta historia powtórzyła się w ciągu dnia kilka razy.
Po południu jeden z nich był pewien swego zwycięstwa. On pracował cały dzień bez przerwy, a drugi co chwilę robił sobie przerwę. Na koniec dnia, kiedy podliczyli ilość ściętych drzew, okazało się, że wygrał jednak ten, który robił sobie przerwy. Dlaczego? Ano dlatego, że ostrzył swoją piłę, czyli zatroszczył się o to, by nabrać sił, a dzięki temu bardziej efektownie i efektywnie ścinał drzewa. Niby pracował mniej czasu, ale za to dużo bardziej skutecznie. Tak jest też z odpoczynkiem w naszym życiu i z czasem, który poświęcamy dla siebie. Jeśli zachowasz pewną równowagę między pracą, relacjami, a czasem dla, cie-, dla siebie, okaże się, że będziesz dużo bardziej efektywny i zadowolony z tego, co robisz. Dlaczego zatem, wiedząc to wszystko, nie dajemy sobie prawa do odpoczynku? Może być tak, że masz fałszywe przekonania na ten temat. Myślisz sobie, nie mam prawa do odpoczynku, ponieważ inni ciężko pracują na swój sukces. Nie mam prawa do odpoczynku, ponieważ muszę poświęcić czas moim dzieciom. Nie mam prawa do odpoczynku, bo moja żona potrzebuje rozmów ze mną, mój mąż chce spędzić ze mną czas. Może być też tak, że sam uważasz, że odpoczynek jest zbędny. Potrzebujesz pracować, pracować, pracować. To nazywa się pracoholizm. I w pewnym momencie obiecujesz sobie, że zrobisz sobie przerwę, <laughs> ale to się wcale nie wydarza. W twojej liście priorytetów czas dla siebie jest bardzo nisko, albo go tam w ogóle nie ma. Jak zatem zatroszczyć się o czas dla siebie? Jak nauczyć się znajdować czas dla siebie? Ja mam na to trzy sposoby. Po pierwsze, robię to od samego początku mojego dnia. Kiedy rano się budzę, to pierwsze co robię, oprócz zaparzenia sobie kawy, bez której dzień nie ma sensu, to siadam i daję sobie kwadrans na to, żeby pobyć samym sobą. Obserwuję, co się dzieje z moim ciałem, czy są w nim jakieś napięcia. Obserwuję, co się dzieje z moją głową, jakie myśli mi kołaczą. Obserwuję, co się dzieje z moim sercem. Może być tak, że miałeś ciężką noc, dzieci nie spały. Może dzień wczorajszy to wspomnienie trudu, przez który przeszedłeś w pracy i jeszcze emocje z dnia wczorajszego ci towarzyszą. A może po prostu tej nocy ciężko spałeś. I może być tak, że wstałeś lewą nogą i potrzebujesz się zatrzymać, nastawić się, dać sobie czas po to, by wyruszyć w nowe obowiązki, by z radością pełnić swoje zadania w pracy, by z radością poświęcać czas swojej rodzinie. Znajdź zatem rano piętnaście minut na to, by nastroić swoje ciało, umysł i serce, by spotkać się z samym sobą. Często oczekujemy od innych, by nas zrozumieli, a prawda jest taka, że to my nie rozumiemy siebie.
Po drugie, planuj swój odpoczynek. Przecież to oczywiste, że planujemy ważne rzeczy w naszym życiu. Wyjazdy, zakupy, spotkania z bliskimi. A jeśli chodzi o odpoczynek, to wielu z nas działa spontanicznie. Jeśli nadarzy się okazja, to odpoczywasz, a jak nie, to trudno. Pamiętaj, że spontaniczny odpoczynek jest przydatny, ale dużo bardziej będziesz zadowolony, jeśli zaplanujesz czas na odpoczynek i przemyślisz, co w tym czasie fajnego zrobić. Możesz pójść do lasu na spacer, możesz spotkać się ze swoją ulubioną książką, możesz posłuchać muzyki, możesz zrobić sobie medytację, możesz po prostu z sobą posiedzieć. Zaplanuj to, przeznacz na to konkretny czas, umieść to w harmonogramie, harmonogramie swojego tygodnia, tak byś o tym nie zapomniał i żebyś wiedział, że to jest coś bardzo ważnego. I po trzecie, to jest pomysł, który praktykujemy wraz z żoną już od wielu lat. Każdy z nas potrzebuje takiej biblijnej pustyni, czasu odosobnienia. Dwa razy w roku, raz w roku wraz z żoną mamy taką umowę, że każdy z nas wyjeżdża na kilka dni samemu. To może być wyjazd na jakieś rekolekcje albo do hotelu, to może być wyjazd w góry lub nad morze, tam gdzie ci odpowiada, po to, żeby pobyć tylko i wyłącznie z sobą samym. Po to, żeby spotkać się z sobą samym, po to, żeby zobaczyć, dokąd w ogóle zmierzam, jaki jest sens i cel mojego życia. I dzięki temu możesz nabrać siły, które pomogą ci później w codzienności być lepszym mężem, żoną, ojcem, matką, ale również lepszym pracownikiem. Pamiętaj, że czas dla siebie to nie kwestia przyjemności, tylko kwestia rozsądnego podejścia do dysponowania swoimi zasobami, swoją energią. To czas, gdzie możesz naostrzyć piłę, by po prostu być lepszym. Dlatego na początek zapraszam Cię do wyzwania piętnastu minut o poranku. Jeśli potrzebujesz przypomnieć sobie o tym, że masz to zrobić, zainstaluj sobie odpowiedni przypominacz. Ja kiedy zaczynałem przygodę z kwadransem z rana, nakleiłem sobie na ekspresie karteczkę piętnaście minut dla mnie. Dlaczego? No bo człowiek wstaje zaspany, może lekko jeszcze nieobudzony, zmęczony po nocy i zaczyna działać odruchowo. Ja odruchowo wyruszam wędrówkę do ekspresu, do kawy. I kiedy nalewam kawę i spoglądam w górę, aha, to już wiem, teraz czas dla mnie. Może twoją pierwszą wizytą po przebudzeniu jest wizyta w toalecie. Możesz sobie nakleić karteczkę na lustrze. Znajdź coś, co ci pomoże wyrobić nowy nawyk. Nawyk dbania o siebie, nawyk dawania sobie czasu po to, by ostrzyć swoją piłę i stawać się lepszym.
Aplikacja Rodzina Rodzin. Poleć innym.